Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie i cieplutko. Zakupy Savers. Dzisiaj bardzo króciutki filmik, dzisiaj bardzo szybciutki filmik, mało rzeczy, mało produktów chętnych do obejrzenia, co zakupiłam tym razem. Zapraszam. Moi drodzy, płatki, waciki, Soft and Pure, 100 sztuk, 69 pensów w Saversie, bardzo miękkie, przyjemne, nie rozdwajają się, lubię je bardzo. Komfort, niebieskie kuleczki pięknie pachną, ja wolę jednak te niebieskie, fajnie się długo utrzymują, polecam je cieplutko i serdecznie. Następnie płyn do prania jak najbardziej, tak 95 pensów. Nie chcę zamieniać go na żadnego innego, szczególnie, że ładnie pachnie. Ja dodaję jeszcze kuleczek pachnących i wszystko jest pięknie, ładnie wyprane, świeże, pachnące i dobrze wyprane, także czego chcieć więcej. Zobaczcie, jest tu 945 ml produktu, tkaniny są miękkie i przyjemne, jak najbardziej na tak. Mój pies coś znowu gryzie. No niestety. Następnie żaróweczki dwie zwykłe, 610 lumen. I to jest dwie zwykłe żarówki, 60-watowe. Funta kosztują? Już ktoś do mnie pisze. Bardzo mi miło, że tylko wejdę do domu, jestem rozchwytywana, brawo ja. <laughs> Oczywiście żartuję, to jest tak w ramach humoru. Imperial Leather Marshmallows Hand Wash, czyli <clears throat> płyn do mycia rąk, mydełko tak zwane. Zobaczymy, nie miałam, z Imperial Leather miałam dużo, jedne wysuszały, drugie bardziej, trzecie mniej, jedne wcale. Zobaczymy, jak się to sprawdzi. Na pewno powiem Wam w pustakach. Następnie gąbeczki. Słuchajcie, ja nie kupuję gąbeczek jakichś drogich. Ja używam tych gąbeczek, one chyba kosztują. A przecież ja tutaj mam <clears throat> funt 90, nie. Tak, funt 99 za 24 gąbeczki, które są poobcinane i powiem Wam, że starczają mi. Ja używam codziennie, to używam jeden dzień z jednej strony, drugi z drugiej. Świetnie mi się sprawdzają, bardzo dobrze rozprowadzają mi podkład. Nie używam w tym momencie żadnych pędzli, tylko te gąbeczki.
Bardzo fajne. Następnie kupiłam jeszcze dodatkowo Fairy i tym razem cytrusowy, dlatego że bardzo dawno nie miałam i stęskniłam się za tym płynem, za tym zapachem. Na przecenie kupiłam jeszcze sobie Velvet Smooth Night Mask i to jest maska z Scholla, Scholl Velvet. Jest to maska na stopy, moi drodzy. Tak właśnie smarujemy. Mamy zaaplikować, wymasować na czyste i wysuszone stopy przed położeniem się do łóżka. Nie spłukiwać i dobrze wmasować i rano. To jest nocna nawilżająca maska, 24-godzinne nawilżenie i uczucie świeżości, miękkości stóp. Kiedy się obudzimy, nasze pięty mają być aksamitnie gładkie i nawilżone. I tutaj jest witamina A, E plus omega 6 oraz olejek z migdała. 60 ml na przecenie funt 49 dałam. Jeszcze wcześniej funt 99. Zobaczymy, na pewno Wam powiem. Także kolejna rzecz. Potrzebuję lusterko, lusterko na wyjazd. Jestem kobietą, a nie posiadam małego lusterka. Także no pokażę Wam, dlaczego nie. O, widzicie? Z jednej strony lusterko jest normalne, na dole jest powiększające, w tym przypadku strasznie ubrudzone, ale to nic. Potrzebuję na wyjazd, także takie lustereczko, które kosztowało nieco 80 chyba 9 pensów, tak mi się wydaje. Bardzo ładne lustereczko, już patrzę. Mirror, 89 pensów. Tak. 89 pensiaków. I ostatnia rzecz, jaką, zobaczcie, ekspresowe zakupy. Ekspresowe zakupy i funt 99. Taki oto zestaw, ja już go otwierałam, bo sprawdzałam. Zestaw właśnie podróżny. Tutaj mamy na szczoteczkę, ale ja tego nie będę potrzebowała, bo ja biorę tą szczoteczkę uniwersalną. Tutaj mam grzebień, a dobrze, bo nie chce mi się tej mojej szczotki tachać. Prawdopodobnie jutro jeszcze kupię Laurze taki właśnie też taką szczotkę, coś, która się chowa. O tak, zobaczcie, ile tu jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć buteleczek i dwa pojemniki jakieś na krem. Szpatułka. Tutaj jest jeden ze spryskiwaczem, świetny.
Nie wiem do czego, ale może do włosów wezmę ten swój. Tutaj jest, zobaczcie, z pompeczką. Dużo fajnych na przykład. I tutaj mamy takie przezroczyste nalepeczki, które możemy sobie napisać, co przykleić, w której buteleczce co się znajduje. Także już jestem gotowa z Laurą na wyjazd jeszcze, tak jak mówię, zostało mi niewiele do zakupienia i możemy jechać. Dziękuję ślicznie za uwagę. Życzę Wam wspaniałego dnia lub wieczora, w zależności kiedy mnie oglądacie. Mam nadzieję, że podobają Wam się moje zwyczajne, pospolite filmiki. Każda z nas poczynia takie zakupy i myślę, że zawsze fajnie coś tam jest podpatrzeć, a szczególnie, że naprawdę kupuję rzeczy, które są bardzo tanie i przy okazji bardzo dobre. Dziękuję ślicznie za uwagę. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji dla mnie, jeżeli chcecie być na bieżąco z moimi filmikami. Codziennie ukazuje się nowy, jakże świeży i fajny film. Dziękuję za uwagę. Pa, pa. Do zobaczenia.